Dzień dobry koziorożce, witam Was w horoskopie na czerwiec. Zobaczymy sobie, co będzie się działo w poszczególnych tygodniach czerwca, jaki będzie Wasz cel w czerwcu, co Was będzie blokowało, jak tam praca, miłość, no i rada. No i tam zobaczymy, co jeszcze po drodze wyjdzie. W każdym razie zaczniemy, koziorożce, od tygodni, od energii tygodni. Pierwszy tydzień czerwca, słońce, bardzo pięknie, piękna karta. Słońce mówi o urlopie. Być może ktoś z Was będzie wyjeżdżał na urlop. Możliwe tutaj są jakieś wolne, jakieś podróżowanie, no jakiś wyjazd, odpoczynek od pracy, wakacje, tak, relaks, dzieci tak naprawdę, więc tu się pokazują kwestie związane z dziećmi również, no ciąża dla niektórych może się pokazać. Ogólnie radość, optymizm, więc no szczęśliwy tydzień dla Was. Może się dużo dziać, ale pozytywnych rzeczy będziecie radośni, zadowoleni, optymistycznie będziecie patrzeć na wszystko, bym powiedziała. Drugi tydzień. Rycerz mieczy. No, rycerz mieczy może mówić o jakichś gwałtownościach, o jakichś dyskusjach, o jakichś kłótniach. No, coś tu mogą być kwestie, które się Wam nie podobają. Tutaj jest taka asertywność, tutaj jest walka o swoje. No, tak jak powiedziałam, jakaś awantura, kłótnia. Ktoś tu może chcieć narobić chaosu. To może być ktoś, jakiś mężczyzna z żywiołu powietrza. Więc to może być powietrze, czyli waga, wodnik, bliźnięta. A więc możliwe, że ktoś taki no, gdzieś tutaj będzie się obracał w Waszym towarzystwie. No, tu może być jakiś chaos, coś może się wydarzyć, jakaś sytuacja, czy tak jak mówię, jakaś osoba może wywołać jakąś kłótnię, awanturę, albo może być po prostu taki gwałtowny tydzień, no, takich trochę kłótliwy bym powiedziała, jakiś dyskusyjny. Trzeci tydzień czerwca, wisielec, no to spokój, spokój po burzy bym powiedziała, tak? No właśnie, czyli wisielec. Możliwość spojrzenia na pewne sprawy z innej strony. No także tu jakieś opóźnienia mogą być w trzecim tygodniu, coś może się odwołać, jakieś spotkanie, jakaś wizyta u lekarza. No coś może się opóźnić, coś tutaj będzie na przeczekanie. Coś będzie taki tydzień bardzo spokojny, nic może nie będzie się wiele działo na tej zasadzie. Więc może być tak, że będzie czas na to, by sobie przemyśleć pewne sprawy, pewne kwestie. No i tak jak mówię, może zobaczycie coś, czego wcześniej nie widzieliście. Czwarty tydzień.
Czwarty tydzień. No pięknie zaczynacie, pięknie kończycie. Królowa monet. Pieniądze, praca, duże pieniądze. Tu jest poczucie bezpieczeństwa, poczucie stabilności finansowej, płynności, inwestowanie, zarobki dobre, premia, awans. Tu mogą być też kwestie związane z matką, stała partnerka, stały partner, więc też jakieś kwestie z nimi związane. No i praca przede wszystkim, jest to karta pracy, więc no, poczucie bezpieczeństwa, ale bardzo dobra karta, jeśli chodzi o pracę. Dobrze, co będzie waszym celem w czerwcu? Dziesiątka buław. Koziorożce, musicie zrzucić z siebie jakiś ciężar, coś wam ciąży. Może znacie jakieś sekrety, tajemnice, może o czymś wiecie po prostu i tutaj też może to być tak, że po prostu no, tłamsicie, trzymacie to w sobie. Może po prostu być tak, że macie nadmiar obowiązków, nadmiar pracy i też trzeba po prostu to zostawić, zrzucić z siebie, przeorganizować sobie tą pracę. No, jeśli trzeba, to rozmawiać z szefem, żeby po prostu inaczej tutaj porozdysponowywał na przykład jakieś prace, jakieś rzeczy, jakieś kwestie. No tu się pokazuje 10 buław, czyli no, niektórzy z Was mogą się wypalać zawodowo, więc celem będzie właśnie zrzucenie tego ciężaru, jakieś być może porozmawianie, żebyście nie wszystkim Wy się zajmowali, właśnie po to, żeby się nie wypalić, żeby jeszcze zdążyć gdzieś tutaj to okiełznać, bym powiedziała, tak? Żebyście po prostu no, nie zdążyli się czymś wypalić jakąś pracą. No, u niektórych osób może być jakaś walka, powiedziałabym, z depresją, więc też tutaj takie kwestie. No i przeciążenia przede wszystkim, więc no, celem będzie zadbanie w tym miesiącu o to, byście się pozbyli jakiegoś balastu z siebie po prostu, jakiegoś ciężaru. Co będzie Wam przeszkadzało w takim układzie? No, czwórka mieczy, czyli może nie będziecie podejmować żadnych działań w tym kierunku. Będziecie czekać, żeby sprawy same się rozwiązały. Jeżeli macie dużo pracy, jesteście obłożeni obowiązkami, spotkaniami, jakimiś tu innymi kwestiami, potem dom, wszystko na waszej głowie, no to tutaj w czwórce mieczy, co blokuje? Cisza, spokój, czyli że nie podejmujecie żadnego działania, po prostu zastanawiacie się, myślicie, nie będziecie rozmawiać z szefem o właśnie to, co mówiłam, o przeorganizowaniu pracy, nie porozmawiacie z partnerem o tym, żeby troszeczkę was odciążył, żeby pomógł wam w jakichś tutaj zadaniach, nie będziecie rozmawiać z dziećmi, żeby na przykład, nie wiem, nawet jeśli chodzi o jakieś tam porządki, żeby one robiły, tylko znowu wszystko będziecie chcieć robić sami. Więc to może być blokada wasza.
Właśnie taka cisza, nie podejmowanie żadnych kroków, żadnych decyzji, zastanawianie się, myślenie, analizowanie, ale nie podejmowanie żadnego działania, żeby właśnie było inaczej, żeby mogło być lepiej, żeby można było pozbyć się tego ciężaru. Więc tutaj takie kwestie się pojawiają. No dobrze, a czego się nie spodziewacie? Czego nie widzicie? No, 8 mieczy, no to powiedziałabym, czego nie widzicie. No nie widzicie tego, że no właśnie nie dopuszczacie innych zdania na przykład do siebie. Być może inni widzą, ktoś może zauważa to, że jesteście obciążeni, że jesteście przepracowani. Na przykład, że coś wam tutaj już, że już nie macie siły na nic, tak? A mimo wszystko no nie dopuszczacie tego. Nie dopuszczacie tych osób do siebie na przykład, tak? Żeby one wam powiedziały, żeby wam przemówiły, że tak nie może być, zmieńcie coś w swoim życiu. Na przykład właśnie porozmawiajcie, tak jak mówiłam, no blokada, nie porozmawiam. I tutaj, no uważam, że to, co robię, jest ok, tak? To, co myślę, jest ok, nie będę słuchać innych. Więc to jest coś, czego właśnie no nie widzicie, że tutaj nie ma z wami możliwości negocjacji, bo wy wiecie najlepiej, wy po prostu coś tam sobie macie zakodowane w głowie i nie chcecie dopuścić innych myśli do siebie. Nie chcecie popatrzeć w sposób obiektywny. Patrzycie w sposób subiektywny, bym powiedziała, przy tej ósemce mieczy. To jest taka myślowa pułapka. No dobra, a teraz otoczenie. Jakie to otoczenie wasze jest? No, kłótliwe. Piątka buław, no nie wiem, czy możecie na nie liczyć. Nie za bardzo bym powiedziała. Tutaj jest jakaś rywalizacja być może pokazana w waszym otoczeniu. Może rywalizujecie jakieś projekty, stąd tutaj, no właśnie, dużo pracy na przykład na siebie bierzecie, bo chcecie być najlepsi, bo chcecie wygrywać jakieś na przykład, nie wiem, przetargi, konkursy, różne mogą być kwestie, tak? Na przykład mówię o sprawach zawodowych. Tutaj może być tak po prostu, że to otoczenie, no właśnie, to trzeba w otoczeniu się tłumaczyć, jakieś dyskusje po prostu podejmować, tak? No musicie bronić swojego zdania, więc no tak jakby to otoczenie nie stało tak za wami murem. Więc gdzieś tutaj mówię, no są jakieś takie kłótnie, może jakaś rywalizacja się pojawia, może nawet w rodzinie być rywalizacja, czy między partnerami również może być rywalizacja, na przykład na tle zawodowym. Też tak może być. W każdym razie, no to zewnętrzne środowisko jest takie, że nie możecie na nim polegać, bym powiedziała. No dobra, praca. Zobaczmy pracę dla osób, które pracują. Dla osób, które pracują, jak ta praca się przedstawia w czerwcu. Dwójeczka mieczy i karta świata. No to powiem tak, no są przed Wami jakieś możliwości, jest jakiś wyjazd być może służbowy przed kimś z Was, możliwe, że zagraniczny. Są tutaj pokazane jakieś duże kontakty z ludźmi, więc nawiązywanie jakichś nowych relacji faktycznie, no dużo może się dziać, więc myślę, że te przeciążenia też mogą dotyczyć właśnie pracy. Natomiast Dwójka mieczy mówi o tym, że się nad czymś zastanawiacie. No właśnie, nad czymś się zastanawiacie w tym miesiącu, być może właśnie nad jakąś podróżą, nad wyjazdem, może nad jakimś nowym stanowiskiem, które dotyczy właśnie jakichś kontaktów, utrzymywania kontaktów z osobami z zagranicy. No, jakieś tu możliwości się pojawiają w pracy, ale wy tak jak gdyby nie chcecie podjąć pochopnie decyzji jakichś, więc gdzieś tutaj jakieś są możliwości różne u Was w tym miesiącu, natomiast nie podejmujecie jakichś decyzji, kroków. Ale są szanse na jakiś rozwój, na przykład na to, żeby mogła ta praca bardziej się rozwijać. Oczywiście możliwe też są jakieś zakończenia, więc też nie jesteście zdecydowani, czy chcecie zakończyć tą pracę, czy nie, więc tutaj też jakieś niezdecydowanie się pojawia, zastanawianie się, myślenie właśnie o tym, o tej pracy, co zrobić w tej sytuacji. W każdym bądź razie no, jakieś zakończenie też może się pojawić w pracy. Może zmiana działu, może zmiana po prostu na przykład faktycznie pracy, może po prostu będziecie zmieniać jakąś firmę, może chcecie zastanowić się nad swoją firmą na przykład, więc no, różne tutaj takie kwestie, ale tak jakbyście w czerwcu po prostu rozważali taką decyzję. Osoby, które szukają pracy, zobaczmy, piątka kielichów i rydwan. No to powiem tak, być może ktoś z Was ma jakieś przykre doświadczenia z pracą związane. Może tutaj coś było nie tak z tą pracą, może ktoś nie zapłacił Wam na przykład, więc gdzieś jakieś rozczarowania były. No i właśnie, i te rozczarowania, trzeba o nich zapomnieć, trzeba iść do przodu dalej. Karta Rydwanu mówi, że będziecie szli po swoje, będziecie szli na rozmowy, będziecie rozmawiać, tylko po prostu nie możecie gdzieś tam tkwić w tej przeszłości i nie możecie wracać do jakiejś właśnie sytuacji. Nie możecie myśleć też na przykład na rozmowie kwalifikacyjnej, czy nie wiem, jak szukacie pracy, że wszystkie prace będą złe, bo tam ktoś kiedyś was oszukał, ktoś nie wypłacił pieniędzy, ktoś coś nie przestrzegał jakiegoś na przykład regulaminu pracy. Jakieś tam kwestie mogły być sporne i po prostu musicie myśleć w taki sposób, że to owszem, zdarzyło się, ale już się nie powtórzy. Jesteście mądrzejsi o to doświadczenie. W każdym razie już nie powielicie takich samych błędów. I w czerwcu widać, że są jakieś rozmowy, są spotkania. Niektórzy z Was mogą nawet jechać na to spotkanie, czyli może to być w jakimś miejscu trochę dalszym, ale niekoniecznie. Możecie jechać po prostu samochodem albo jakimś innym środkiem transportu, że to miejsce, no na przykład może być Nie tak blisko, w tym samym mieście, ale no, trzeba będzie jakimś środkiem transportu dojechać, no na spacer to trochę za daleko może być. Więc gdzieś tutaj takie są podpowiedzi od kart, ale tak jak mówię, myślcie pozytywnie, nie podchodźcie negatywnie do nowej pracy, do nowej rozmowy. Także z optymizmem musicie patrzeć na pewne sprawy. A miłość. Zacznijmy od relacji. Zobaczmy, co w relacjach, jeśli już macie kogoś, tak? 9 monet oraz 6 buław. No to tutaj mogą być jakieś spotkania rodzinne, może jakieś wesele w rodzinie, może jakaś komunia, jakieś rodzinne uroczystości, imieniny, urodziny kogoś. W każdym bądź razie no, jest okazja, żeby się spotkać, porozmawiać, więc tak rodzinnie w tym miesiącu może być. No, ktoś może się komuś oświadczyć również, także ktoś może tutaj zaczynać wspólną drogę. Tutaj dla, no, może być jakieś oświadczyny, tak mówię. W każdym bądź razie, no, powiedziałabym, że prawie idealnie w relacjach jest. A jeśli chodzi o osoby szukające miłości lub jakichś relacji, no to pokazuje się nam rycerz buław oraz królowa mieczy. No to tutaj powiem Wam tak, że no, rycerz buław to faktycznie jest osoba, którą można poznać. To jest osoba raczej, powiedziałabym, no nie na stałe, ale na jakiś czas, więc poznać kogoś jak najbardziej możecie. Jest duża taka możliwość. Mam wrażenie, że będziecie podchodzić do tej osoby w sposób bardzo ostrożny, także tutaj w sposób taki myślący, w sensie nie sercem, ale rozumem, więc w taki sposób bardzo inteligentny będziecie podchodzić do tej osoby, będziecie może analizować troszeczkę. No powiem tak, możecie trochę stopować tą osobę też, bo tutaj jest osoba, która może być taka żywiołowa, ona może być z żywiołu ognia, baran, lew lub strzelec. No i ona może tutaj proponować jakieś spotkania, randki, flirty, romanse tutaj, także to może być ktoś po prostu zajęty. Więc tutaj takie różne kwestie mogą wchodzić w grę. No i tak jak mówię, bardzo rozsądnie będziecie do tej osoby podchodzić już z taką dozą właśnie ostrożności. To nie jest tak, że dacie się porwać, oczarować i tak o, tylko po prostu no ostrożnie z tą osobą na tej zasadzie. Może być też tak dla niektórych, że ta osoba to będzie osoba na przykład jakaś pracująca na stanowisku urzędniczym. Może to być jakiś policjant, to może być ktoś w mundurze, tak? Ogólnie rzecz biorąc, może to być jakiś prawnik, może to być lekarz, no osoba, powiedziałabym, która no, zna się na jakiejś rzeczy, na jakimś fachu, tak? Więc coś w ten sposób. Może, ale nie musi, pamiętajcie. To taka też podpowiedź.
Dobrze, a co karty Wam radzą? Zobaczmy. Co radzą Wam karty? O, dwójeczka buław, żeby podejmować decyzje, żeby się nie wahać. Więc no, dwójka buław może też Wam sugerować to, że tak naprawdę Wasze decyzje nie będą złe. Bez względu na to, jaką podejmiecie decyzję, każda będzie dla Was dobra. Więc po prostu się decydujcie. Podejmujcie decyzje w czerwcu, przed którymi stajecie. Tutaj może być w pracy właśnie dla osób, które pracują, tu jakaś decyzja, zastanawianie się. Ale nie tylko tutaj. To może dotyczyć ogólnie różnych kwestii tak naprawdę. W każdym bądź razie rada jest taka, żeby wybierać, decydować się na jakieś opcje, na jakieś możliwości, wybierać po prostu. Pozdrawiam Was i życzę Wam miłego czerwca. Cześć!